It's got a rhythm and it's all you need. So everybody come and rock your feet. Take it down to the early trees where the champagne flow like a river stream. Yeah, 'cause I'm a going down at a railroad track and it ain't coming back, no, it ain't coming back. 'Cause I'm a going down at a railroad track and it ain't coming back, no, it ain't coming back no more.
Siemaneczko, z tej strony Matiss, jest ze mną mister Magnus, to jest Wampir Z.
Siema.
A, a, ale szybko to rozpocząłem.
Każdy się w tobie chowa. O, jestem żywy.
Możesz wpisuję też. Okej.
O, jest.
O, widzę cię, nie, nie widzę. O, widzę. Biegnij, hajak!
Dawaj, dawaj tu, dawaj tutaj.
Gdzie ty kur...
Czekaj, gdzie jest ten domek? Gdzie każdy się kampił? Tu.
No dajesz, dajesz, hajak, kurwa.
Dawaj, tu.
Ja chcę tam przejść, ja chcę tam wejść.
Ziemniaki nam, ziemniaki zbieram.
Gdzie to ma drzwi?
Co?
O!
Tutaj tylko.
Okej, okay, wbiłem. O, mam dwa ziemnioki.
Kampimy się.
I dostanę.
Ja mam osiemnaście.
Okej, ja sobie pierwsze co robię, to kupuję mieczyk żelazny.
Ziem...
Gdyż już lubię.
Ja mam złoto.
I mogę. I stać mnie.
Dobra, jak coś ja podpalam, podpalam z, z, te.
Ale wszyscy wszyscy ten i, i, i idą tutaj znowu.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj. Matiss, nie! Teraz naszym zadaniem jest zamykanie.
Tam, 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 taram, tam. Tara, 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 tam. Ja przeżyję to. Widzę wampira gnojka tego i wszyscy wchodzą, żeby go zabić.
No to dawaj, chodź, chodź, będziemy wędrować, więcej nas napotka. Idziesz?
Aj. Ja tutaj się kampię ze znajomymi.
A ty nie znam. Ło!
Cicho. Ale to są moi znajomi! A, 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 frytki, lubię frytki, darmowe frytki.
On nie ma frytków. Frytki moje. Moje wampirze. No. Zamykamy. Mam dwadzieścia pięć sztuk złota.
Bo ja lubię cycki, tak. Bardzo lubię.
Weź nie śpiewaj, prawo dostaniesz.
Ale cycki no to nie jest i, i jest przekleństwo.
Dobra. Ale prawa są za śpiewanie T P.
Nie.
No.
No to czyli ty się, się nie za bardzo znasz na prawach. No bo jeśli się śpiewa, się śpiewa cudze piosenki.
O, dobra. Lubię placki.
No to zaraz puszczę jakąś muzykę i zobaczymy, czy to będą prawa.
Nie.
Ła.
Chyba.
Chyba. A po chwili masz bana.
<laughs> Nie no, nie no, tam jeden filmik, no to tam prawa miałem już. A, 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 ale, a, ale do tej pory...
Zgubiłem się. Czemu wy sobie poszliście?
A, coś mi napierda! Ła, ja, ja, dobrze będę grzeczny!
Ej, ła, gdzie wy jesteście?
O, lol, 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 czai się, wchodzę do środka, a tam full mieczy, marchewek i tego wszystkiego.
Jest... Ej, gdzieś to...
Pedały! No, uciekł pedał.
Mam deda.
Nie, Magnus! Zgiń, gnoj.
Nie, nie chcę!
No jak mogłeś? I dlatego, dlatego mniej więcej ja się schowałem.
Chcę wam-
Au, umrę! Nie, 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 kurwa.
<laughs> Coś mówiłeś?
Yy, że, że bardzo fajnie jest być wampirem. I że podziwiam cię, że tak szybko u, u, udało ci się zginąć.
No.
No propsy, ziomek. Wiesz, że tam wszyscy deadly.
Wiem. Nie wszyscy, jeden się broni.
Nie, nie ma tam.
U góry się bronią.
Nie ma już.
U góry są ich full.
A, bo tam... Aha, bo ja tam... A no właśnie, mogłem wejść tam na górę. Bo ja lubię pacać. No, już nie.
Ale co?
Zombie.
Mam rośliny.
Zapraszamy.
Jakby miecz sobie mogli podnieść. Dobra.
Ile żywych, kurwa.
Jeden. <clears throat>
Ja ci go kurwa znajdę.
No. On gdzieś pod drzewami może się chować.
Kupię sobie super skoki będzie. Kurwa, nie health boosta.
Ja mam super skoki.
No mam dwa... Aha, nie mam tyle krwi. Super.
Um, umiesz robić te...
Co?
A...
Widzę go!
Kość! Gdzie jest?
W niebie.
No to co, y, teraz inna rozgrywka?
Jeszcze jedna rundka. Nie, nie.
Ale inna.
Okej, no to widzimy się na, in na innym minigame'ie.
Na pięć.
Okej, jesteśmy na T N T Runie, będziemy grać w T N T Runa. I na piątkę podobno muszę wejść.
Ja jestem dwudziesty piąty. Pięć. Już nagrywa?
O, akurat się zaczyna. No, no stop nagrywam.
Aha.
Bo ja lubię cyczki.
A, a podstawiłem ta, y, Awkowi ten nogę.
Ale brutal.
Wiem. Mam ścinki dziwne.
No ja też. Wypiprzej, my tu nagrywamy.
E, cięcie może.
Nie, dobra, wypiprzej.
Nie!
Nie.
Przez luzaka spadłem. Tak, to był luzak.
Ciota.
Nic mi nie wrobi, że powiedziałem, kto to był.
No wypieprzej.
Mogę to wrobić?
Ale to ja jestem założycielem.
Ale ja mogę to wrobić.
No możesz, możesz. Ale wtedy umrzesz.
No to...
Ja źle skaczę, kurwa. I wy macie.
<laughs> Cześć!
O, siemaneczko.
Ja spadam, bo tego... Przez luzaka spadłem kilka razy.
Mhm.
I on to słuchuje.
Ja mam lagi.
Ja też.
Ojej, ja mam czty- tylko czterdzieści F P S-ów. No, mi się Borderlands ten jeszcze pobiera.
Instaluję.
Cicho. Jedno i to samo. No weź wy... Pierdolaj.
Nie.
Je, ciota!
Mm.
Bo ja to przegram po prostu, bo mam skilla. Nie, kurwa.
Rób serwer.
Okej, no to widzimy się na następnym minigame'ie.
A
Okej, jesteśmy na ulicach. Um, um, no właśnie.
ledwo co zdążył.
Um, um, I mam um, mięsko um, i w ogóle i drugie m i stać mnie na żelazny miecz m i m, nie widzę cię m i m, znam tą mapę m.
Ej, ja już mogę się... Chodź, ej, znajdź mnie, ja patrz co mam, jak mnie znajdziesz.
Um, widzę cię m, lecę z, um, stąd, bo cię zajebią!
Czekaj. Czekaj, chodź tu, chodź tu, chwilę.
Nie, napierdalać się, kurwa.
Chodź tu. Delti, Delti. Mam deda.
Magnus, nie, nie, tylko nie ty. Jezus, pierdolcie ty, skurwysyn. Uciekaj!
Okej.
Nie dam ziemi, skąd nasz ród.
Kogo... Kogo wziąłeś?
Ja wziąłem Soldiera, bo tam mam... Wypieprzaj! Ała, ała, wypieprzaj!
<laughs>
Jak dostanę klasę, to się policzymy w tym dobie pospolity, kur...
Nie! Miecz wyrzuciłem!
Kurde, to jest typowy Polak.
Bierz miecz, bierz miecz, rzuciłem ci.
Co, już taki kozak, kurde? Bo co, bo ja mam miecz i co, już taki ciota jesteś? I co, jabłko ci kurde da. No. Ledwo co uderzyłem, ale dobra.
Cześć.
Dzień dobry.
Dobra, szukamy ich.
Tylko głupio, no bo kompas mi na ciebie pokazuje, ale dobra.
Dobra, tylko tu nie spadnij, bo tutaj spadłem, już musiałem się zabić. Dawaj tu.
Typ, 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 typ.
O.
O, w pizdu, ledwo co przeżyłem.
To ma.
A nic ciekawego, ale choć coś ci dam w prezencie.
<gasps> Mam dwa diaksy.
Co?
Mam dwa diaksy.
Ale serio?
Patrz. Chodź tu.
A, a, ale to tylko jeden.
Dwa.
To wywal.
Patrz, o. Patrz. Zmieniam. Patrz. To, to, to. Widzisz? O.
A? Kozak. No to mi i, idzie jak sobie wiesz, tak?
Ehm, a masz patyki?
Oczywiście, że nie.
Dobra. Y, chodź na... Y, jest tu crafting?
Jest. Wiesz co? To masz jeszcze tyle o. Typek tutaj jest. Myślisz, że ja będę miał z nim sojusz.
Niech tu wejdzie.
I już deda gnój. I już właśnie umarł sobie chuj. <laughs> Ale mi się zrymowało.
Masz. Na razie.
Ale ja mam enchantowany. To wiesz.
No to... A ja patrzę, ja mam.
Ja mi... Nie, to mi nie koks się, ja mam łuk.
Cicho, zobaczyłem przed iloma graczy. Ej, cicho, daj mi kamień. Ej, patrz. Patrz. La, bieg, ej, patrz, biegnę na ciebie i...
No właśnie, rób tak.
Nikt może nie... Nikt, dawaj, dawaj do tamtego domku, co?
Okej.
Tam.
Ale taki rym mi poszedł wtedy, że ja nie mogę.
A, właśnie słyszałem.
<laughs> Nawet już go nie pamiętam. Ha, pro parkour.
W, weźmiemy po polsku.
Tak.
Nau-, nauka jak wyjść po polsku.
Po prostu jak być Polakiem? Musicie mieć re-, po prostu...
Cześć.
<laughs> To jest typowy Polak. I skrzynki przeszukane.
Dobra, no to idziemy stąd.
Ja wolę wejść na górę, bo może typek się tu skampił, a jednak nie. I mam nos. I, i mam katar tak w ogóle, więc jest źle. Obliczar się pojawi za minutę, ja tam się idę kampić.
Biorę dół. Dobra, bie-, ja biorę górę.
No, i, i, i wiesz, ja pójdę do tamtej.
Ale tutaj bierz, klikaj i wyłącz
Wiem, tylko było dopiero jak będą trzy sekundy.
trzydzieści sekund.
Za- zaraz pokażę wam, jak się cheatuje po polsku.
Czyli...
No, jak się cheatuje?
O!
trzydzieści sekund. Ja to poczekam, aż będzie trzy.
A skąd będziesz wiedział?
No bo to tam piszę.
Nie, piszę trzydzieści się po... i już nie dalej.
Nie, piszę. Yy, ko, yy, po lewej we, we napisu Blitz S G tam piszę.
A, dobra.
Masz?
Mam.
Ej, to weź coś.
Biorę sobie expa.
No to lecimy szukać en- enchantu.
Na spawna.
Na przykład. Jak coś, no i mam łuki dziesięć strzał tam.
Ej, typ, typ!
A no? To tylko chowaj miecz.
On chce sojusz, cicho, ja mu wyskoczę z tym.
Uuu. Nie masz jak.
Rozwaliłem.
Ej, no jaka ci teraz skrzynka?
Czekaj.
A masz może parę strzał?
Gdzie? Eee, mam, no.
To pożycz.
I mam to dla ciebie.
Ale pożycz parę strzał. O, sześć. Dobra, mam już nawet sporo strzałów. Się typa zabije. Okej, tylko... O, tutaj jest pan. Jest! Jest!
Dobra, enchantuję.
Ja też swój mieczyk żelazny. Aha, nie mam levela.
Um, ostrość jeden, diamentowy miecz.
Zenchantuj. Ale mi tutaj.
Um, jak coś, mam dwie próby.
Dziękuję.
Mam dwa dia diamentowe miecze.
Dwa diamentowe?
Sorry, żelazne. Jakbym miał dwa diamentowe, ohoho.
Człowiek, to byśmy koksili.
Kurde, jeden nieudany.
Musi być oby krótszy.
Wiem.
Chyba. No to wejdzie ostrość.
Masz. Chodź tu.
I co weszło?
Ostrość.
I pięknie.
A na, na drugim od, odrzut.
Nie, to wolę ostrość.
Jeszcze sobie enchantuję spodenki, czekaj.
No, spawn. A albo co ja dzisiaj tak miałem, że typek miał tak sobie miecz i tak biegnie. Jestem kozak, wygram. I co my byliśmy ostatni. Ej, ja łuk wyjmuję. Pół tego typa strzelam, tamten typ ucieka k przez pół mapy.
Dobra, już, już szał mi dużo nie, nie robią.
I w końcu wygrać mi się tak. E, widzę tego typa.
Gonić skurwysyna. W pizdu nie podaruję. Jak on ma lepszą zbroję niż ja, no to mi nie poda.
Strzel, strzel, strzel w niego.
Tako? Kurde, ale ja mam lagi.
Nie tak.
O, patrz, jak ładnie poszedł.
Tak, tak, jeszcze raz.
Patrz, będzie skakał.
Ło, on nie, on ma aima. Zabij go.
Nie ma aima. A może jednak ma.
Dobra.
Ty, okej.
Zabij. Jest! Ale ci uderzył.
Właśnie ostro.
Dobra. Co, co chcesz dostać? Mam złotą zbroję, chcesz?
Nie, dziękuję. Mam, mam, mam lepsze. Bo enchantowany.
Jak chcesz, możemy znowu wrócić, żebyś sobie zenchantował. Dawaj, chodź.
Ty tam... Ty tam enchantowane n- wywaliłeś spodnie?
Nie. A, a to są złote...
Ochrona przed pociskami dwa, człowiek mi się przyda. Ale i tak lepsze niż ja miałem.
Wiesz. Mogę ci powiedzieć, bym ci dał, nie?
Lecę na spawna. Nie no, ładnie idzie i to chyba będzie już ostatni minigame, no odcinek będzie troszeczkę za długi. A w sumie jeszcze zobaczę ile, ja, jak to połączy, ile to się będzie robić. Oj, i, i ile to...
Pięknie, trzy. Mam, o, mam ochrona trzy. Jestem ochrona trzy.
Hmm.
Dobra, jesteś na spawnie?
Tak.
Dobra, możemy iść dalej.
Patrz. Oto ci zjedzie całe H P.
Oła. Żyję.
Jakim cudem. Cheater. Hmm.
Dobra, chodź. Ej, tam jest, tam jest.
A skąd wiesz, piorun widziałeś?
Jest! Bo piorun, piorun.
A no jest. No faktycznie. A ten na niego z diaksowym koksu.
Kok, kok.
Jeb. Ej, no bo on cię zabije!
Uuu.
O człowieku, kurwa. Abyś przegrał.
No, co ona miała?
Nieskończoność. To się nazywa. To jest, mam dwadzieścia osiem strzałów, to nie jest źle.
Czekaj, teraz trzeba zjeść.
Czemu ciebie tak wszyscy cisną?
Słaba zbroja.
Słaba, ty masz enchant jaki?
Słabe, ochrona.
No, mega słabe.
Jedna.
No to i tak dobrze.
Na, na jednej.
I, i, kurde, te, też mam jedną ochronę, ale jakoś daję radę.
Bez koksa.
No, a no właśnie, choć coś ci dam.
No właśnie. A może... No, muszę się w ogóle zregenerować.
Mam dwadzieścia osiem strzałów, to jak coś, to na to będę mógł strzelać tym razem. Może piorun widziałeś?
Tak. No.
Łaskawie. No ku... Aha, no ostatni!
Chodź tu. Nie.
Niestety, wybacz mi, druhu.
W powietrzu cię trafiłem!
Nie!
W powietrzu, a to było epickie!
Niestety. Ale niestety musiałem, musiałem to wrobić.
Ale, a, a, ale remis, no bo, no wcześniej też ja cię tak wziąłem. Bo ostatnio cię...
Niestety, bro, ale tym razem Magnus wygrał.
Ale tak cię ładnie trafiłem, ja tak strzelałem, pój ci tak w dupę trafiłem.
Nawet nie wiem, czy mi coś odebrałeś. <clears throat> Dobra.
No tak, było widać na moim odcinku.
No to ten, tym miłym akcentem kończymy.
No, a ja się zemszczę jeszcze na nim, jak takie chamstwo.
Ja...
Jest, ja tak my szukamy tego typa, a my tylko w dwóch. My, my jesteśmy spostrzegawczy.
Ty jesteś.
Spostrzegawczy. Kurwa, chuj ci w dupę.
Ja wiedziałem, że jeste, jesteśmy ostatni.
No to... Chuj ci w dupę.
Ja wykorzystałem sytuację, żebym... Żeby...
No, no, no to widzicie, Magnus nie jest uczciwy. Wy no to hejtować go, dawać mu suba, jeśli go subujecie.
Ja nie mam kanału, ale z czego?
Masz.
Ale nie, nie mam już go.
Jak to nie? Ja mam siebie non stop w subach, ale dam ci suba.
Dobra, no to tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się i...
Cześć.